Witam serdecznie, Ewa Rawicz. Proszę Państwa, w poprzednich moich odcinkach przedstawiłam społeczności kultur naddunajskich rozwijających się od szóstego tysiąclecia przed naszą erą. W wyniku przeludnienia i zubożenia zajętych przez nich dolin, członkowie tej społeczności zaczęli opuszczać swe miejsca zamieszkania w poszukiwaniu lepszych i nowych terenów. Pierwszy eksodus naszych praprzodków rolników miał miejsce około pięć tysięcy sześćsetnego roku przed naszą erą. Ludzie opuszczali doliny, przechodząc przez Bramę Morawską, Kłodzką lub podążając w górę Dunaju, a na terenie Polski wzdłuż Wisły i Odry, docierając do jej północnych terenów. Społeczeństwa te zakładały osiedla obok mezolitycznych plemion, których domeną było jeszcze zbieracko-myśliwski i rybacki styl życia, zajmującej głównie tereny piaszczyste, gliniaste, porośnięte wysokopienną puszczą. Na mapie widzimy teren dzisiejszej Polski w szóstym tysiącleciu przed naszą erą z osadami ludności z nad Dunaju, a także widoczne obok osady ludności autochtonicznej łowców-zbieraczy. Naddunajscy rolnicy jako eksperci z dużą wiedzą rolniczą potrafili rozróżnić dobre ziemie lessowe, które najchętniej zasiedlali, nie wchodząc w ten sposób w konflikt z ludnością autochtoniczną. Mapa wskazuje progres zasiedlania naddunajskich rolników do Renu na zachodzie i po Dniestr na wschodzie, wyznaczając w ten sposób rejon nowej kultury zwanej kulturą ceramiki wstęgowej, a zarazem przyszłe tereny tworzącej się prasłowiańszczyzny. Ludność z nad Dunaju integrowała się z ludnością mezolityczną w dość niewielkim stopniu. Jednakże ich kontakty prowadziły do stopniowego szerzenia się neolitycznego rolniczego sposobu życia na coraz rozleglejsze obszary. Handlowano, wymieniano się towarami, a nawet kobietami. Charakter kultury pierwszych wspólnot z ceramiką wstęgową był niemalże identyczny w całym jej zasięgu europejskim. Świadczyły o tym między innymi naczynia, noszące jeszcze wiele cech zaczerpniętych wprost ze środowisk kultur naddunajskich, jak na przykład wzór tykwy. Stąd pierwsze ich formy miały kształt półkolisty z wzorami wyrytych linii w kształcie wstęg, skąd nazwa tej kultury. O ścisłym powiązaniu z naddunajską kulturą świadczy również obecność śródziemnomorskiej muszli Spondylusa, a także kontynuacja kultu kobiet, o czym świadczą znalezione figurki, tak zwana dziś Wenus z Branic lub figurka z Modlnicy, obie z okolic Krakowa.
Nowi osadnicy nie opuszczali raz obranego dogodnego miejsca, stąd osady kultury ceramiki wstęgowej rozpościerały się czasami na powierzchni kilku hektarów, czasem do trzydziestu, zajmując go od czterystu do sześciuset lat. Na osadę składało się kilka domów. Mogło w nich mieszkać od stu do dwustu osób przez kilka pokoleń. Często były otaczane rowami, które nie stanowiły umocnienia typu obronnego, lecz pełniły rodzaj zagród chroniący ludzi i dobytek przed niepożądanymi intruzami, jak na przykład dzikimi zwierzętami. Domy budowano na planie prostokąta o szerokości od sześciu do siedmiu metrów, o długości czterdziestu metrów. Dom na Bylanach miał czterdzieści pięć. Konstrukcja budowli opierała się na dębowych słupach wkopanych w ziemię, biegnących przez środek domostwa. Podzielona była wewnętrznie jedną lub dwiema ściankami działowymi, tworzące do trzech stref. Wykonane z plecionki, uszczelniane gliną. Domy te nie miały okien, mając tylko jedno wejście, które znajdowało się na jednym ich końcu. Dokoła budynku kopano rowy, które prawdopodobnie zbierały ścieki i wodę deszczową. Śmieci były regularnie usuwane i umieszczane w zewnętrznych dołach. Prace związane z wytwarzaniem odpadów, takie jak przygotowanie skór i obróbka krzemienia, odbywały się poza domem. Osadę Dzielnica na Opolszczyźnie w roku pięć tysięcy pięćsetnym przed naszą erą mieszkańcy postanowili ufortyfikować. Archeolog doktor Mirosław Furmanek mówi: stworzyli system rowów, którego przejście można porównać do wędrówki po labiryncie. Jest to obecnie najstarsze ufortyfikowanie na ziemiach polskich. Wykopaliska w regionie Brześcia Kujawskiego w Osłonkach ujawniły dużą osadę datowaną na cztery tysiące trzysety rok przed naszą erą o powierzchni czterech tysięcy kilometrów kwadratowych. trzydzieści trapezoidalnych długich domów i ponad osiemdziesiąt grobów sprawiło, że jest to jedna z najbogatszych tego typu osad w znaleziskach archeologicznych całej Europy Środkowej. Mimo że osady budowano przy źródłach i rzekach, skąd czerpano wodę, kopano choć sporadycznie również studnie. Najstarszą stanowi odkryta w Ostrowiu w Czechach, w Polsce zaś znajdowała się w Ludwinowie w kompleksie brzesko-kujawskim i wiele innych na terenach zachodniej Europy. Ludność kultury ceramiki wstęgowej zajmowała się hodowlą trzody chlewnej. Faworyzowano bydło, chociaż odnotowuje się również kozy, owce i świnie. Podstawą rolnictwa była uprawa zbóż jak pszenica płaskurka, samoprze, orkisz, pszenica zbitokłosa, rzadziej jęczmień i proso, a także groch, soczewica i mak.
W Brześciu Kujawskim około pięć tysięcy pięćsetnego roku przed naszą erą odkryto pierwsze na świecie wyroby serowe. Na ceramicznych pięciolitrowych naczyniach sitowych służących do ich produkcji odnaleziono ślady kwasów tłuszczowych. W ten sposób nasi przodkowie posiedli umiejętność zmniejszania zawartości laktozy w mleku, której w tym czasie większość ludzi nie tolerowała. Zaś w Ludwinowie, w tym też okręgu, odkryto ślady najstarszego po północnej stronie Karpat wykorzystywania i wyrabiania miodu. Ślady wosku pszczelego znajdowały się na glinianych naczyniach, które przechowywały miód, jednocześnie zabezpieczając je przed wilgocią. Społeczeństwo to potrafiło również jako pierwsze na świecie produkować piwo, stąd jego słowiańska nazwa. Krzemień i obsydian były głównymi materiałami używanymi na ostrza i krawędzie tnące. Materiały te są dowodem zarówno specjalizacji pracy, jak i handlu. Zastosowany krzemień pochodził z południowej Polski, obsydian zaś z węgierskich gór Bukowych i Tatr. Produkty były eksportowane do wszystkich innych regionów kultury ceramiki wstęgowej, które musiały mieć czym handlować. Ten handel jest silnym argumentem na rzecz jedności etnicznej między rozproszonymi obszarami kultury. W muzeum w Schwanfeld, to południowe Niemcy, przedstawiono rekonstrukcję neolitycznej wiertarki, krosna, a także strojów członków społeczności kultur ceramiki wstęgowej. Zmarli byli chowani zarówno na terenie osad, jak i na osobno wydzielonych cmentarzyskach. Składano ich w pozycji skurczonej, najczęściej na lewym boku z niewielką ilością darów. Odkryto też groby świadczące o lokalnych walkach, prawdopodobnie spowodowanych atakami łowców-zbieraczy, głównie w Europie Zachodniej, jednak w ogólnym rozrachunku musiało dominować współistnienie pokojowe. W kulturze ceramiki wstęgowej odkryto również liczne ciałopalne pochówki, pokazane na mapie w Europie Zachodniej i w Polsce, gdzie najstarszy z pięć tysięcy pięćsetnego roku przed naszą erą w stu procentach ciałopalny cmentarz został odkryty w Modlniczce pod Krakowem. Fakt ten może być przyczyną braku odkryć kopalnych szkieletów z haplogrupą Y D N A R jeden A z tego okresu. Znajdujemy je dopiero w Europie Środkowej, kiedy wraz z kulturą ceramiki sznurowej w trzecim tysiącleciu przed naszą erą pojawia się obrządek szkieletowy, ale o tym szczegółowiej opowiem innym razem. Proszę Państwa, około roku pięćtysięcznego przed naszą erą miało miejsce drugie wyjście ludów z nad Dunaju, wyłaniając się prosto z kultury Wincza, tworząc nową kulturę zwaną lędzielską, zajmując głównie obszary dzisiejszej Polski, Czech, zachodniej Słowacji, zachodnich Węgier oraz przylegających części Austrii, Słowenii i Chorwacji.
Niektórzy uważają tę kulturę za początek i kolebkę przyszłego państwa lechickiego. Zaś węgierska Wikipedia pisze, cytuję: Kultura lędzielska dała początek kulturom całej Europy Środkowej. Nazwa jej pochodzi od miejscowości archeologicznego stanowiska Lengyel na Węgrzech. To niezwykła kultura, której bardzo dobrze zorganizowana i przygotowana ekspansja połączona była z budową tajemniczych obiektów zwanych dziś rondelami, a jak sugeruje autor prasłowianie kropka p l, były to dobrze zaplanowane bazy do opanowywania coraz dalszych terytoriów. Mapa wskazuje kierunek i miejsca ich powstawania. Zostało ich odkrytych sto trzydzieści, głównie na terenie obecnej Austrii i Niemiec, osiem zaś na terenie dzisiejszej Polski. Były to konstrukcje drewniano-ziemne o średnicy od trzydziestu pięciu do stu pięćdziesięciu metrów z czterema bramami otoczone rowami. Obwarowania te były budowane w równych około stukilometrowych odstępach, a każdy z nich oddalony od rzeki około dziesięć kilometrów. Może doświadczeni osadnicy znad Dunaju chcieli uniknąć powodzi lub zalania. Rondele posiadały jamy z zapasami żywności. Mogły pełnić też funkcje wiecowe lub kultowe, a może i obronne. Są one obecnie najstarszymi przykładami monumentalnej architektury w Europie. W kulturze lędzielskiej wzrosła wielkość osiedli w porównaniu do kultury poprzedniej, do powierzchni dwudziestu do trzydziestu hektarów, a liczba domów do pięćdziesięciu. Budowano małe, a także długie domy w kształcie trapezu. Odnajdujemy tam też ziemianki wykopane w ziemi w kształcie ula. Osady te były czasem otwarte, czasem otoczone rowem obronnym. Zmieniła się również struktura wewnętrzna domów na dwuczęściowe. Powstały nadbudówki o wielkich słupach bez stosowania dużej liczby pali, co może świadczyć o istnieniu nowego elementu konstrukcyjno-funkcjonalnego na poddaszu oraz projektowaniu innych konstrukcji dachowych. Kultura ta ukształtowała swój własny styl artystyczny w produkcji naczyń na pustej nóżce, amforek i mis zdobionych jedynie plastycznymi guzkami, pomalowanych na czerwono i żółto, a także pojawieniem się niemalowanej ceramiki. Niektórym naczyniom lub ich detalom nadawano formy antropomorficzne lub zoomorficzne. Motyw czerwonego koloru zauważamy też w ubiorach. Wśród ozdób znajdujemy piękną biżuterię z muszli rzecznych. Archeologom udało się komputerowo odtworzyć twarze dwojga Kujawian. Społeczeństwo to nie było wysokie. Kobiety miały sto pięćdziesiąt pięć centymetrów wzrostu, a mężczyźni sto sześćdziesiąt sześć. Dożywali średnio pięćdziesiątego roku życia.
Kultura lędzielska kontynuuje również produkcję figurek zwyczajowych dla kultur naddunajskich. Odkryto tak zwaną Wenus z Raciborza, figurkę kobiety z miejscowości Dzielnica na Opolszczyźnie, a także dwie z rejonów dzisiejszej Austrii, z których jedna doczekała się upamiętnienia na etykietce butelki austriackiego wina. Zmarłych chowano na cmentarzyskach w pobliżu osad w pozycji skurczonej. Głównym obrzędem był pochówek szkieletowy, choć kremacja również została odnotowana. Groby były bardziej zadbane i z bogatszym wyposażeniem zmarłych niż w kulturze poprzedniej. Wśród nich odnajdujemy miedziane bransolety i inne ozdoby pochodzące z wymiany handlowej, gdyż metalurgia nie została jeszcze rozwinięta. Proszę Państwa, naddunajscy rolnicy przybyli do środkowej Europy, gdy panował tam wilgotny i ciepły klimat atlantycki, podobny do ich rodzinnych stron. Jednakże z czasem nastąpiło silne ochłodzenie, tworzące nowe bariery ekologiczne, wyraźnie ograniczając zasięg ich osadnictwa. Tymczasem z mezolitycznych, autochtonicznych grup łowców-zbieraczy wyłoniło się nowe, nie tylko pod wpływem kontaktów z naddunajskimi rolnikami neolityczne społeczeństwo, ale również lepiej dostosowane do zmienionych, surowszych warunków klimatycznych. W efekcie obie społeczności zasymilowały się, tworząc między Odrą i Wisłą nową kulturę nazwaną kulturą pucharów lejkowatych. To ona zbudowała najstarsze piramidy na świecie, starsze od egipskich o całe tysiąc lat. O czym zapraszam do następnego odcinka.